Ważna dyrektywa w kontekście naszych zobowiązań związanych z tak zwanym pakietem klimatyczno-energetycznym, gdzie jednym z elementów pakietu właśnie jest efektywność energetyczna, czyli podniesienie tej efektywności energetycznej, a także problem z poprawą jakości powietrza, bo w dużym zakresie jakość powietrza uzależniona jest od emisji zanieczyszczeń pochodzącej z sektora bytowo-komunalnego, także ograniczenie emisji zanieczyszczeń poprzez zwiększenie efektywności, to rozumiemy większa ilość energii mniejszym kosztem, czyli mniejszą ilością emitowanych zanieczyszczeń i to ewidentnie wpłynie na poprawę jakości powietrza. W zasobach finansowych Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czy też wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej znajdują się środki finansowe przeznaczone też na podniesienie efektywności energetycznej budynków. To w zależności od tego, jakie programy, bo to różne programy pomocowe są dedykowane tej dziedzinie. Jako przykład mogę podać środki pochodzące z takiego programu nazwana KAWKAD, program, który jest związany z ograniczeniem tak zwanej niskiej emisji poprzez podniesienie efektywności energetycznej i zastosowanie odnawialnych źródeł energii i tutaj na tą działalność przeznaczona jest kwota 800 milionów złotych.